Część czwarta. Poziomy kalibracji sześćset tysiąc stany iluminacyjne, oświecone. Przegląd. Transcendencja. Iluminacja, samorealizacja i oświecenie to boskie stany, które stanowiły najwyższe poziomy świadomości w historii. Stany te odzwierciedlają przekraczanie ograniczeń więzów liniowości ego oraz wyłanianie się blasku nieskończonej rzeczywistości i źródła istnienia. Technicznie to ujmując, stany oświecone pojawiają się na poziomie świadomości sześciuset, będącym poziomem nieskończonej błogości i pokoju, oświecanym przez światło promieniejącej jaźni. Wyłonienie się Boga immanentnego jako jaźni często wyklucza kontynuację zwykłych ludzkich działań i skutkuje wycofaniem się ze świata, a nawet fizycznym oddalaniem się, co wybiera pięćdziesiąt procent tych, którzy tam docierają. Stan błogości jest totalny, charakteryzuje się zanikiem wszelkich zachcianek, potrzeb, żądz czy niechęci, również tych dotyczących fizyczności. Poziomy od siedmiuset do ośmiuset pięćdziesięciu są niezwykle rzadkie i zostały określone jako stany samorealizacji cechujące bardzo zaawansowanych nauczycieli, którzy często pozostają na danym poziomie przez całe swoje życie. Niezwykłość tych poziomów przyciąga następców i zwolenników, którzy następnie przelewają na papier wspomnienia tych nauk w skrótowej formie dla przyszłych pokoleń. Stany daleko posuniętej duchowej świadomości pojawiały się okresowo w historii w różnych kulturach religijnych i cywilizacjach. Pomimo że zaawansowane stany świadomości satori mogą pojawiać się przelotnie u bardzo rozwiniętych duchowo wyznawców, rzadko się zdarza, by ten stan się utrwalił i przerodził w postać dojrzałego nauczyciela. Gdy tak się jednak stanie, nauki nabierają wielkiej wartości na całe stulecia i są tłumaczone na wiele języków, co podkreśla ich ogromne znaczenie dla ludzkości. Co charakterystyczne, właściwe nauki są wykalibrowane na tym samym poziomie świadomości, co sam nauczyciel, a zatem ich błędne interpretacje czy tłumaczenia powstają wskutek każdego odchylenia pomiędzy nimi. Jest to istotne, ponieważ takie nieprawidłowe zrozumienia są bardzo częste, a odchylenia czy błędy zaczynają nawet dominować w pewnych religiach, które w rezultacie zostają wykalibrowane niżej niż pierwotne nauki. Najrzadszymi ze wszystkich w historii są przejawy poziomów świadomości powyżej ośmiuset pięćdziesięciu, które odzwierciedlają całkowite uświadomienie sobie boskości, jakkolwiek nazywanej. Tutaj ponownie zdarzają się nieprawidłowości, jak i brak pojęcia prawdy, która staje się niezrozumiana z powodu ograniczeń zdolności ego umysłu, by przyswoić lekcje. Z tego powodu weryfikacja najwyższych nauk wielkich mędrców, którzy sami posiadali bardzo zaawansowany stan świadomości, ma nieocenioną wartość.
Oświeceni duchowi nauczyciele, choć pojawiali się rzadko, mieli w historii wielki wpływ na cywilizację, a ich nauki silnie oddziaływały na wszystkie klasy społeczne, czy zostało to otwarcie przyznane, czy nie. We współczesnym świecie wyłonił się na przykład wzorzec instytucjonalizacji i przyswajania korzyści płynących z duchowej prawdy przez podstawowe struktury społeczeństwa wraz z późniejszym wypieraniem się i negowaniem uznania dla źródeł tych inspiracji poprzez proces sekularyzacji. Każdy musi sam zdecydować, co uznaje za ostateczną prawdę, wedle której żyje. Pokazują to nawet przykłady zagorzałych ateistów. We współczesnym świecie odróżnienie iluzorycznego od prawdziwego dobra może być od razu ustalone dzięki pojawieniu się nauki o świadomości, wedle której oddziela się iluzję i percepcję ego od potwierdzalnej istoty prawdy, podobnie jak wyłonienie się metalurgii umożliwiło odróżnienie złota głupców od autentycznego kruszcu, a testy D N A ustalanie tożsamości. Nawet pomimo faktu, że ludzki umysł jest podatny na błędy, ceni on jednak i poszukuje tego, co uznaje za prawdę, jak i środków do jej osiągnięcia. To samo podejście demonstrowane jest w szczerości skrajnie materialistycznego naukowca, który w ten sposób poświęca się służbie intelektu, jakby był on jedynym źródłem prawdy. Oprócz samego nauczania o prawdzie, od oświeconych nauczycieli emanuje potężne pole inspiracji, oddania i współczucia, które obejmuje wszystko i podnosi pole energii ludzkości. Bez pojawienia się tej ogromnej, duchowej energii boskości, ewolucja ludzkiej świadomości zatrzymałaby się na poziomie dwustu, co uniemożliwiłoby dalszy rozwój w stronę stanu oświecenia, który odzwierciedla ostateczny ziszczalny potencjał. Dlatego Jezus Chrystus oznajmił, że jednocześnie jest Synem Człowieczym i Synem Boga dzięki inkarnacji boskości. Krishna reprezentował prawdę najwyższego nauczyciela, zaś Budda nauczał, że ostateczny stan jest poza wszelkim nazewnictwem. Obecnie można zweryfikować te prawdy dzięki wykorzystaniu kalibracji poziomów świadomości, co potwierdza, że awatary na poziomie świadomości tysiąca odzwierciedlają najwyższy możliwy poziom osiągalny przez człowieka. Dlatego też szacunek dla wielkich nauczycieli historii jest oparty na sprawdzalnych faktach, a nie tylko na mitach. Nawet sama metoda kalibracji świadomości powstała w wyniku poświęcenia się poszukiwaniu prawdy przez ludzi i dostarczyła środki rozróżnienia przekraczające zdolności nawet najbardziej wykształconych intelektów, na przykład Newton, Freud i Einstein są wykalibrowani na czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Rozdział szesnasty. Pokój, błogość i iluminacja. Poziom kalibracji sześćset. Wstęp. Stany oświecenia wyłaniają się na poziomie świadomości sześciuset w wyniku zastąpienia liniowości nieliniowością.
To pole energii jest związane z doświadczeniem określanym takimi terminami jak transcendencja, iluminacja, błogość i świadomość Boga. Gdy osiągnie się ten stan, rozróżnienie między podmiotem i obiektem znika i nie istnieje już określony punkt ogniskowy percepcji. Osoby na tym poziomie często wycofują się ze świata, ponieważ stan błogości wyklucza codzienne funkcjonowanie. Niektórzy jednak trwają w nim i zostają duchowymi nauczycielami, inni z kolei pracują anonimowo dla poprawy kondycji ludzkości. Tylko niewielu powraca do funkcjonowania w świecie i staje się uznanymi geniuszami w swoich dziedzinach, wnosząc swój wkład w życie społeczeństwa. Ci, którzy pozostają przy religii, mogą zostać oficjalnie mianowani świętymi, pomimo że na tym poziomie zwykle przekracza się sformalizowaną religię i zastępuje ją czystą duchowością, z której pochodzą wszystkie wierzenia. Obecnie istnieje sześć osób na Ziemi, które są wykalibrowane na sześćset lub wyżej, anonimowi trzy są pomiędzy sześćset i siedemset, jedna na od siedemset do ośmiuset, jedna na od osiemset do dziewięciuset i jedna na dziewięćset. Tysięczne. Działania na poziomie sześciuset i wyżej są postrzegane jako zachodzące w zwolnionym tempie, zawieszone w czasie i przestrzeni. Wszystko jest żywe, promieniejące i stale płynie, rozwijając się w wyśmienicie skoordynowanym ewolucyjnym tańcu, w którym znaczenie i źródło są obezwładniające. To niesamowite objawienie zachodzi bez myśli czy koncepcji, dzięki czemu w umyśle pojawia się nieskończona cisza, która zatrzymuje tworzenie pojęć. Świadek i doświadczenie są jedną tożsamością. Obserwator rozpuszcza się i staje się w równej mierze obserwacją. Wszystko jest połączone ze wszystkim i zjednoczone dzięki obecności, której moc jest nieskończona, a wciąż wyśmienicie delikatna. Wielkie dzieła sztuki, muzyki i architektury, które są wykalibrowane pomiędzy sześćset i siedemset, mogą nas tymczasowo przenieść na wyższe poziomy świadomości, są uniwersalnie uznawane za inspirujące i ponadczasowe. Dyskusja. Transcendencja sfery liniowej i wejście na nieliniowe domeny świadomości przynosi wielką zmianę paradygmatu. Na tym poziomie nie istnieje to, ani odrębna osoba doświadczająca przejścia, ponieważ są one zawarte w jaźni, dzięki czemu wiedzący i wiedza są tym samym. To stan nieskończonego pokoju, który nieomylnie jest obecnością Boga, istniejącą w innym wymiarze niż emocjonalny czy psychologiczny spokój lub wyciszenie.
W ciszy wszystko dzieje się samo z siebie, autonomicznie i spontanicznie. Dźwięk nie ma wpływu na ciszę, która utrzymuje się nawet wewnątrz dźwięku. Stan ten zgodnie z tradycją i historycznymi przekazami określa się jako Sat Chit Ananda, nie ma błogość. Funkcje psychologiczne mogą zostać wstrzymane. Nie ma potrzeby poruszania się ani mówienia, a wewnętrzna cisza jest niema, jakby zawieszona w bezczasowej przestrzeni. Kwestia, czy ciało nadal istnieje i przetrwa, czy nie, jest nieistotna, a właściwie bez znaczenia. Jest to sprawa pozbawiona wagi i zależna od wszechświata. Jeśli karmiczne skłonności zostaną zestrojone z fizyczną kontynuacją ciała, wtedy ono przetrwa. Jeśli nie, ciało zostaje po prostu porzucone, ponieważ przyszło z ziemi i zostaje jej oddane, gdy osiągnęło cel ducha. W około pięćdziesięciu procentach przypadków, gdy zostaje osiągnięty ten poziom świadomości, ciało zostaje porzucone. Gdy tak się nie dzieje, wówczas fizyczna kontynuacja pozostaje w zgodzie z reakcją świata, który może wywoływać potrzebę jedzenia lub picia. Z samego wnętrza nie pojawia się chęć ani jednego, ani drugiego, ani też potrzeba komunikowania się lub mówienia. Obecność jest samospełniająca się i kompletna, wyjątkowo i doskonale delikatna, a zarazem potężna. Jej istota przenika wszystko jako źródło egzystencji. Wszystko jest postrzegane jako powstałe z nieprzejawionego, stającego się ciałem jako stworzenie ze źródła, które jest wrodzone, wszechobecne i poza decyzjami woli. W jedności i identyczności wszystko jednocześnie jest przypisane wszystkiemu innemu, ale nie dzięki byciu tym samym, czy innym. W nieskończonym kontekście całkowitości potencjalność jest aktywowana przez boską ordynację, powszechnie znaną jako Boża wola. Określenie wola jest jednak nieco mylące, ponieważ zakłada ono akty wolicjonalne. Stworzenie jest doświadczane jako rozwinięcie i objawienie wyłaniającego się, nieskończonego potencjału. Nie ma tu więc żadnej dualności tego, stwórca tworzącego, to stworzenie, ponieważ stwórca i stworzenie są jednym i tym samym, a stworzenie jest samopromieniejące. Wszystko, co istnieje, jest doskonałe i kompletne. Stworzenie nie postępuje od niedoskonałości do doskonałości, czego doświadcza ego, tylko przemieszcza się z doskonałości w doskonałość. Iluzja ruchu z niedoskonałości w doskonałość to mentalizacja. Na przykład pąk róży nie jest niedoskonałą różą, ale doskonałym pąkiem róży.
Otwarty do połowy jest idealnym rozwijającym się kwiatem, a całkowicie otwarty jest doskonałym rozwiniętym kwiatem. W miarę jak więdnie, jest doskonałym zwiędłym kwiatem, a potem staje się doskonałą zeschniętą rośliną, która następnie zapada w doskonały sen. Każdy z etapów jest doskonały w każdym przejawie swojej ekspresji, jako wyłonienie się i rozwinięcie ewolucji stworzenia. W ten sposób iluzja zmiany zostaje zastąpiona doświadczaniem procesu manifestowania się rzeczywistości z potencjału przejście, wyłonienie się, rozwinięcie, metamorfoza. Bez mentalnych interpretacji, doskonałość wszystkiego, co istnieje, jest potwierdzana przez wewnętrzne piękno, które stanowi przekształconą fizyczną obecność jego doskonałości. Bez korygowania i klasyfikacji, które biorą się jedynie z liniowego umysłu, wszystko postrzega się jako równie wspaniałe. To, co świat ignoruje jako chwast, posiada piękno równe kwiatu. Projekt żyjącej rzeźby całej natury jest jednakowy, bez klasyfikacji, i zaczyna się rozumieć, że wszystko w niej posiada takie same zalety czy wartość. Wszystko jest wyrazem boskości jako stworzenia, wszystko jest jednakowo nienaruszalne i święte. Ciało, równe ze wszystkim innym, jest także autonomiczne i porusza się z własnej woli. Na poziomie sześćset nie istnieje wolicjonalne przyczynowe umiejscowienie, jak na przykład osobowa jaźń, ja, o którym sądzimy, że jest czynnikiem sprawczym lub decydentem w działaniach. Dynamika pokoju i iluminacji. Ego twierdzi, że jest autorem działań codziennego życia. To egoistyczne roszczenie, którego doświadcza się jako wewnętrznej rzeczywistości, jest złudzeniem opartym o nierozpoznane funkcje ego, jak na przykład natychmiastową korektę. To zjawisko następuje w jedną dziesięciotysięczną sekundy po faktycznym jego zajściu. Najlepszą analogią dla tej funkcji ego, jak już wcześniej zauważono, jest nagrywanie na odtwarzaczu. Gdy dźwięk jest zapisywany na taśmie, umożliwia ona odsłuchanie tego, co właśnie zostało nagrane. W ten sposób nie doświadcza się źródła, ale nagrania z ułamkiem sekundy opóźnienia. To opóźnienie jest przypisane wszystkim sposobom, w jakie ego przeżywa codzienność, dzięki którym umysł nie doświadcza rzeczywistości, tylko jej opóźnionego, błyskawicznego odtworzenia przez ekran percepcji. Na poziomie sześćset owe opóźnienie zanika, a wraz z nim złudzenie tego, czy tamtego, bowiem bez opóźnienia w przetwarzaniu to i tamto zostają połączone w jedno, które nie jest sztucznie podzielone. Bez wewnętrznego ustawienia urządzenia kontrolnego, jakim jest ego, doświadcza się zjawisk bezpośrednio, a nie przez pryzmat iluzji widza.
Jedność ze zjawiskami, zamiast bycia oddzielonym od nich, daje możliwość doświadczania żywotności i całości obecności wyrażanej jako wszystko, co istnieje. Wszystko, co żyje, nie znajduje się pasywnie gdzieś tam, ale najwyraźniej przedstawia się świadomości jako cecha jego istnienia, a nie intencja woli. W ten sposób wszechświat wydaje się być niesamowicie pięknym i doskonałym darem, który promieniuje swym wewnętrznym blakiem boskości. Fenomenologicznie bycie świadkiem można by opisać jako oczarowanie, ponieważ wszelki ruch widzi się jakby w zwolnionym tempie. Zjawiska, ruch i działania, które uprzednio przypisywano ego jaźni, teraz postrzega się jako autonomiczne, bez żadnego szczególnie określonego miejsca pochodzenia, ani tym bardziej pochodzące z niezależnego ja czy mnie. Przeciwnie, poczucie mnie rozszerza się i obejmuje wszystko do poziomu, który jest bardziej pierwotny, wszechogarniający i wrodzony jako istota, a nie odrębne jednostki. W wyniku tego postrzeganie związku również zanika, ponieważ jest on konstrukcją umysłową odnoszącą się do postrzegania odrębności, która zostaje zastąpiona przez świadomość nieliniowego włączenia. Dzięki temu, że nie postrzega się oddzielenia, które trzeba wyjaśnić, pojęcie związku traci znaczenie i możliwość zastosowania. Jaźń nie ma związku ze światem, ponieważ istnienie jest jej niepodzielną esencją. Podobnie nauka odkryła, że nie można wyznaczyć centrum wszechświata. Pomimo że bank danych pamięci wciąż jest dostępny, jego wartość mierzona jest zdolnością do opisowego rozpoznania, które umożliwia podtrzymywanie funkcji ciała, jeśli istnieje taka karmiczna możliwość. Ciało wydaje się wtedy działać zgodnie z zasadą, którą można z grubsza porównać do pędu. Jak opisano w poprzednich książkach, jest ono jak nakręcana karmą zabawka, która sama podąża swoją trasą. Transformacja na poziomie sześciuset i wyższym jest wynikiem rozpadu narcystycznego rdzenia ego, które iluzorycznie zakłada, że jest suwerennym autorem i dlatego stanowi główny czynnik sprawczy. Takie wnioskowanie jest zawarte w znaczeniu słowa egocentryczny. A zatem rdzeniem ego jest jego podstawowe przypuszczenie, dzięki któremu utożsamia się ono z głównym źródłem istnienia, działania i decyzji, czym uzurpuje sobie autonomię boskości. To prymitywne domniemanie wyraźnie widać w stanie patologicznym, określanym jako złośliwy mesjanistyczny narcyzm, w którym rdzeń ego jest wręcz przedmiotem czci. W historii to samobóstwienie było jawnie wyrażane od czasu rzymskich cesarzy, którzy dosłownie określali siebie mianem Boga. Jest to obecne także w świecie współczesnym na przykładzie światowych przywódców, którzy przejawiają manię wielkości i przerost wszechmocnego ego.
Syndrom złośliwego mesjanistycznego narcyzmu K L trzydzieści jest opisany szczegółowo w rozdziale piętnastym w Truth versus Falsehood. Przekraczanie poziomu sześciuset. Przy zwykłej konceptualizacji i wiedzy mogłoby się wydawać, że stan błogości jest stanem ostatecznym. Patrząc na to z perspektywy samego ego, tak właśnie jest. Znika niepokój, oczekiwanie, żal, przyciąganie czy tęsknota. Znikają również zasady, cele, zamierzenia, procesy i warunki, jakie trzeba spełnić lub ukończyć, czy też role do odegrania. Na tym poziomie nie ma osoby, jaźni ani nikogo, z kim można walczyć. Wszystko zachodzi bez wysiłku i spontanicznie, po prostu przejawiając się w jasny sposób, jako to, czym jest. Podobnie zanikają jakości, które są opisowymi spostrzeżeniami. Wszystko jest zwyczajnie tym, czym jest, bez przymiotników. Umysł jest cichy, ponieważ bez podmiotu czy obiektu oraz bez aktora, tego, robiącego to, nie ma potrzeby użycia czasowników. Bez określeń przymiotniki są zbędne. Dodatkowo zachodzi do zaniku woli, ponieważ nie ma decyzji, które należałoby podjąć, wszystko rozwija się spontanicznie i autonomicznie, jako wyraz ewolucji stworzenia. To, co pozostaje po rozpadzie tych funkcji ego, to świadomość, bycie świadkiem, ale właściwie bez świadka pozostaje sama świadomość. Nie istnieje potrzeba przetwarzania, ponieważ możliwości nie są już oddzielone przez nałożone z góry liniowe jakości. A zatem nie ma potrzeby wybierać lub ważyć argumenty za i przeciw. Z perspektywy funkcjonalnej wystarcza sama informacja i dlatego działanie jest autonomiczne. Podejmowanie decyzji już nie jest potrzebne, ponieważ zgoda zastępuje związki i opcje. Bez wykonawcy nic się też nie dzieje, takie doświadczenie wymagałoby projekcji z ograniczonej perspektywy oraz towarzyszących jej stanów umysłowych. Dzięki temu, że nie doświadcza się czasu, następstwo zanika, nie ma już więc przed, ani po. Harmonia jedności zgody jest ewolucyjna, ponieważ potencjał wyraża się w formie manifestacji, ale i jako pustka intencjonalności. Najlepszą analogią mogą być ruchy wszechświata, które są zharmonizowane z całością. A zatem grawitacja jest wrodzona stworzeniu, a jego pole jest współtowarzyszące, a nie przyczynowe czy wynikowe, te terminy zaś reprezentują psychologiczne badawcze konstrukty hipotetyczne. Zgodność jest wyrazem boskiej jedności i harmonii, co staje się jasne wraz z przekroczeniem kartezjańskiego dualistycznego rozdziału na res interna cogitans i res externa extensa, świat, jaki jest. W jedni identyczności nie ma odrębnego tego, wywołującego oddzielne to.
Aby przekroczyć poziom sześciuset, należy odrzucić utożsamianie się z doświadczanymi, obserwowanymi cechami, które faktycznie są autonomicznymi własnościami, przypisanymi samej świadomości. W głębokiej medytacji odkrywamy, że nieświadomie utożsamiliśmy się z tymi cechami, co wymaga odrzucenia iluzji czy nagrody uzyskiwanej dzięki byciu świadkiem czy obserwatorem. Podstawową blokadą w osiąganiu jeszcze bardziej zaawansowanych stanów oświecenia jest satysfakcja, przyjemność i bezwiedne przywiązanie do samego stanu błogości. Ponadto doświadcza się go jako spełnienia i całości. Wówczas pojawia się wiedza, że nawet to, nieważne jak znakomite, także trzeba poddać Bogu. Dzięki takiej kapitulacji pojawia się do tej pory niewyobrażalny, jeszcze szerszy paradygmat. Dla informacji. Poziomy kalibracji pewnych nauczycieli i pism z sześciuset. Nauczyciele pisma. Abhinavagupta sześćset pięćdziesiąt pięć, Abhinavagupta sześćset pięćdziesiąt pięć, Aurobindo sześćset pięć Kurs Cudów. Karmapa sześćset trzydzieści Podręcznik sześćset Kasyapa sześćset dziewięćdziesiąt pięć Agada sześćset czterdzieści pięć Magdeburg sześćset czterdzieści Księga Rodzaju Biblia Lamsa sześćset sześćdziesiąt Muktananda sześćset pięćdziesiąt pięć Ewangelia Święty Łukasza sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć Sachidananda sześćset pięć Ewangelia Święty Tomasza sześćset sześćdziesiąt Tauls J. sześćset czterdzieści Kabała sześćset pięć Laozi sześćset dziesięć Nauki Laozi sześćset dziesięć Vivekananda sześćset dziesięć Midrasz sześćset sześćdziesiąt pięć Miszne sześćset sześćdziesiąt pięć Nowy Testament Króla Jakuba sześćset czterdzieści Psalmy Biblia Lamsa sześćset pięćdziesiąt Vijnana Bhairava sześćset trzydzieści pięć.